Boże, Łukasz, kurwa mać, to już trzeba <laughs> nauczyć się składać zdania w tym wieku. Dzień dobry, bo ogólnie słyszałem, że macie jakiś problem z moim intro, że jest beznadziejne, głupie i powinienem go nie dodawać, bo jest zbędnym zapychaczem, ale to intro trwa tylko 2 sekundy, więc nie wiem, w czym jest problem, ale wybrałem specjalnie na potrzeby tej serii moje nowe intro, które będzie gościć na moim kanale. Zapraszam do oglądania. W tej miniserii postanowiłem się dowiedzieć, co by było w momencie, w którym Francja wybrałaby drogę bez powiązań, czyli po prostu nie poszłaby w faszyzm, ani w komunizm, ani nie zostałaby demokratyczna. Oczywiście listę modów, na których gram, będziecie mieli w opisie. Ech, pierwsze uruchomienie Hoja, naprawdę ładowanie gry na komputerze takim to jest ból dupy. Oczywiście modyfikacja nazywa się Non-Aligned Path for France. Oczywiście na pewno to źle wymówiłem i znajdzie się jakiś anglista, który mnie skoryguje w komentarzach, jak poprawnie powinienem to wymówić. Jestem na to przygotowany. Modyfikacja ta dodaje nowe drzewko tutaj dla partii bez powiązań, dla Francji. Czyli powiem wam tak, to się staje useless, tego nie musimy robić, bo to mi się samo usuwa. Disjointed governmenty i tak dalej. Itp. Itd. Więc jedyne, w co warto pójść, to to. Mamy tutaj też możliwość wybrania House of Bonaparte i Bourbon. Ja oczywiście pójdę tutaj w pana Napoleona, gdyż jest naprawdę sexiest man alive, więc będziemy starali się skusić, Mariusz Skusic. Będziemy się po prostu starali skusić Włochy i skusić Hiszpanię na dołączenie do naszej nowo powstałej frakcji. Italian Restoration i Spanish Restoration to jest chyba po to zrobione, żeby ich po prostu wciągnąć do siebie. Tu mamy też, możemy wystosować ultimatum do Beneluxu, czyli będziemy mogli powiedzieć im, że albo do nas dołączycie, albo wielka i potężna francuska flaga zawiśnie w słońcu i będzie wtedy widać tą biel i tak dalej, więc albo się poddacie, albo was zergujemy. No i tyle. I tutaj wrogowie mamy ofertę dla Polski, żeby ją wziąć do nas do frakcji w przyszłości itp. Pure Random AI Focuses, wyłączone cele polityczne. Tak, polityczne, kurwa. Wyłączone cele narodowe, wyłączone cele historyczne i Pure AI Focuses, mod na wodę, Non-Aligned Path for France, kolorowych przycisków nie mam, ale Strategic View Adjustment jest dodany. Badań, no chyba wam nie musiałem opisać dlaczego, po co i czemu takie wybrałem. Tutaj oczywiście rozpocznę szybką industrializację Francji. Moi ludzie się pytają, moi ludzie i ludzie w komentarzach czasami się pytają, jak budować przemysł na przykład dla Francji, Kałach, bo nie są w stanie tego zrobić i ogarnąć. No to ja wam mówię, po prostu tak. O. A nie, może w Syrii nie budujmy, bo tam później te wojny... Nie, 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 nie. Tam nie budujemy, definitywnie. Wprowadźmy sobie naszych wszystkich białoflagowców tutaj do domu oczywiście. Przeorganizujmy nasze lotnictwo, które jest na poziomie... Oczywiście takie coś jak czołgi i takie coś jak motorized. Nie no, motorized może być akurat, ale musimy to przeorganizować te floty. Okej, government reformy się skończył robić. Wrzućmy sobie teraz Revise Versailles. Okej, niech sobie leci.
No tu wyślijmy sobie notkę dyplomatyczną. AI w tych modach ma brać random fokusy i random wojny wypowiadać w tym modzie niby, nie wiem, zobaczymy. Na przykład zobaczcie, że Czechosłowacja poszła w go left, czyli Czechosłowacja poszła sobie go left, czyli idzie w komunę, więc to może być naprawdę bardzo ciekawe. Tutaj oczywiście strajki we Francji, norma. Musimy jak najszybciej, dobra, musimy zdecydowanie szybko, o, hiszpańska wojna domowa, musimy zdecydowanie szybko zrobić to, bo to mi da zarąbiście duży support for non-aligned. Widzicie? Kanada chce odejść, support do monarchii, cyk, jedziemy. Kanada będzie odchodziła z Europy. Tak, Kanada będzie odchodziła z Europy. Pozdrawiam. Kanada będzie chciała się podzielić po prostu, czyli poszła w partition, czyli poszła w inną stronę i może pójść w faszyzm, co ciekawe. Okej, my sobie już przygotujemy nasze wojska na granicy z Belgią, w razie gdyby na przykład chcieli odmówić i tak dalej, gdyby nie chcieli się przyłączyć do naszego potężnego imperium, a doktrynę to będzie trzeba zmienić, bo to będzie tragedia. Świetnie. O! Trudno. Speedrun z wojny domowej w Hiszpanii, więc ja sobie pójdę, a wy oglądajcie hopy. Nie, nie jestem Hanysem. Moi drodzy, pasjonująca po prostu rozgrywka pomiędzy... Jest! House of Bonaparte. Napoleonie, wróć do Francji, odbuduj jej potęgę. Kiedyś byłaś Francją od morza do morza, podpisywałaś traktaty. <laughs> Nie, nie idźmy w tą stronę. Kiedyś dominowałaś całą Europą, wszyscy się ciebie bali. Dzisiaj, no tak nie jest, żeby się nie wyrażać po prostu. Więc zróbmy to. Bonaparte, wróć na tron i przywróć świetlność temu krajowi. A my jedziemy na wakacje do Hiszpanii. Tak. On wrócił na tron. Napoleon VI. Czy jest jakikolwiek bardziej seksowny? Szkolić bagiety. Będziemy prowadzić ofensywę na Belgię. Szkolić bagiety. Napoleon VI przywróci świetlność naszego kraja. Wróćmy teraz do oglądania wojna w Hiszpanii. Ja mieszkać w Polsce 30 lat i się nie nauczyć języka jeszcze, być z Francja. Remove National Spirit, Victors of the Great War. Boże, to drzewko jest przepiękne.
Naprawdę, zakochałem się. Sądzę, że prędzej polska reprezentacja wygra naprawdę Mistrzostwa Świata, niż zakończy się ta wojna domowa. Okej, Core Sea Italii zostało zrobione. Teraz zróbmy coś takiego jak Core Sea Spain. Okej, wrzucimy. Daily support for unaligned plus 0.20. Komunistyczne Chiny wypowiadają wojnę Shaanxi? Albo nie zobaczymy, bo Core Sea Spain się zrobiło i zrobimy teraz Our Place in the World. Czy obie Hiszpanie dostały boosty? Tak, ty masz daily support i ty masz daily support. Okej, nasze miejsce na ziemi się skończyło robić, więc weźmiemy sobie The Natural Borders of France. Co mi to daje? Aha, France has only the northern border and that is the Rhine. Świetnie. Okej, the Natural Borders of France zostały gotowe, zostały zrobione. I teraz ultimatum dla Beneluxu, czyli Holandia, Belgia i Luksemburg dostaną ultimatum, bo oni według Napoleona VI te kraje są zbyt słabe, żeby same się bronić w Europie, więc dostaną od nas ultimatum. Albo się poddacie, albo zdechniecie po prostu. O, powiem wam, że mój seksowny kolega ma naprawdę trudne czasy, można tak powiedzieć, w tej Afryce. Tak, logopeda, w Afryce, w Chinach, przepraszam. Moi drodzy, Belgia dostała ultimatum, Holandia dostała ultimatum i Luksemburg dostał ultimatum. Wszyscy się na to zgodzili. Dostałem Belgię, dostałem Holandię i dostałem Luksemburg i dostałem 23 bezużyteczne dywizje, więc może je przemienię w mój template. Okej, Italian Restoration zostało zrobione. Wrzućmy sobie teraz Spanish Restoration, czyli tak jakby odnowienie włoskie i hiszpańskie. Włosi się postanowili... O, Emanuel, kogoś mi przypominasz w sumie. Powiem ci szczerze, że skądś cię kojarzę i wyglądasz naprawdę, naprawdę spoko. Ale wiadomo, no Napoleon przystojniejszy, prawda? Hitler! Ty się napiłeś czegoś, naprawdę? Alfonso. <laughs> Jest z tymi przywódcami, że wszyscy mają takie dziwne, śmieszne wąsy. Wojnę z Niemcami mi się wydaje, że czas rozpocząć. Aha, Niemcy mają cel na Związek Radziecki. Wezmiemy Włochy i wezwiemy Hiszpanię i po prostu będziemy czekać. Zobaczymy, jak to będzie, jak to wyjdzie w praniu. Dominujemy w powietrzu, więc problemu żadnego nie ma, naprawdę. Tu jest 200 maszyn. Ja nie wiem, czy mam szansę zaatakować z minusowym equipmentem. Tak całkowicie serio. Ale spróbujemy. Zobaczmy, jak bohaterscy francuscy żołnierze szturmują mojego wroga. No, powiem wam, że to nawet ma sens. Że wam nawet wychodzi, więc żeby nie powiedzieć, że ktoś wam ukradł marzenia, w takim bądź układzie będziecie atakować jak popieprzeni po prostu. Przed siebie, w pieriod towar... Nie, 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 przepraszam. Vive la France, vive la résistance! Jedziemy do przodu. A my staramy się zergować Niemców, tylko nie wiem, czy będzie to miało sens, bo mamy bardzo mało manpowera, nie jesteśmy jeszcze na tyle plus z equipmentem, żeby po prostu to robić, więc sądzę, że może to być troszeczkę problem. Spróbujemy to zrobić, żeby zrobić tu kocioł. To było dosyć ciekawe. Ciekawe doświadczenie. Stop. Spróbujmy ich okrążyć, po prostu spróbujmy zrobić wyłomy, żeby Niemcy całkowicie się kompletnie, żeby się... Ej, Frankfurt? Lecisz? Pięknie, okrążeni.
38 rok. Francja atakuje Niemcy. Wyobrażaliście sobie coś takiego? Bo ja nie, naprawdę. Wracając do Niemiec, Field Hospital świetnie. To zostało krążone, więc ty, przyjacielu, zrobisz tak, że będziesz to po prostu zwalczać, prawda? Niemcy raczej już się nie podniosą, gdyż zjedliśmy połowę ich kraju. I tak właśnie oto upada marzenie Adiego o zdobyciu Kaukazu. O, jaka piękna linia ofensywna. Czyli sam atakuje siebie w pewnym momencie. Prześwietnie. O, Litwa się nie zgodziła na niemieckie żądania. No i chyba trochę za późno, bo no, powiem szczerze, że no też jestem tego zdania Napoleon. Moi drodzy, podziała się dziś, że... Moi drodzy, stała się dosyć dziwna rzecz. Rumunia, Polska, Estonia, Afganistan dołączyły do aliantów. Z kim mają wojnę? Ze Związkiem Radzieckim. Chyba tym razem historia będzie pisana troszeczkę inaczej niż po prostu rychłym zwycięstwem Sowietów. Jezus, kiedy Kałach coś pierdoli, a nie przydziela fabryk wojskowych, to coś we mnie tak... Jeżeli Sowieci pokonają Rumunię, jeżeli Sowieci pokonają Polskę, jeżeli Sowieci pokonają to wszystko, to będę w stanie wypowiedzieć wojnę Sowietom i ich po prostu zniszczyć. Robimy sobie oczywiście fabryki wojskowe. Estonia skapitulowała. Powiedziałem, jakby ktoś czytać na przykład nie umiał. Kurwa, może Południowa Afryka im pomoże? Co tu się dzieje? Cholera jasna! Przecież to zagraża bezpieczeństwu i... Przecież to zagraża bezpieczeństwu French Empire, naszemu imperium, prawda? W jakikolwiek sposób. Prawda. O, Polska się przewróciła. Co się stało? Dlaczego rebelie w Amerykach wybuchły? A no tak. Kurwa i... Czekajcie, stop. Brazylia się buntuje na non-aligned i demokratyczną. To się buntuje na non-aligned i na demokratyczną, coś przepięknego. I coś się gdzieś stało, tylko nie zauważyłem. O! Jakim powodem Czechosłowacja, kurwa, wypowiedziała wojnę Bułgarii? To ktoś mi to wytłumaczy? Bardzo dobrze, zróbcie sobie frakcję, to was zjem po prostu. Aktualnie posiadamy dodatkowe 133 dywizje, więc prawdopodobnie będziemy wystawić mogli kolejną tak potężną armię. Na ten epizod to by było na tyle. Ja wam bardzo dziękuję za uwagę. Kłaniam się po same kulki, byłem Kałach. Jeżeli odcinek wam się spodoba, nie zapomnijcie o ocenie go, skomentowaniu i innych tych duperelach. Sprawdźcie, czy macie dzwonek, bo nie while YouTube wali w klocki z powiadomieniami. Sprawdźcie, czy subskrybujecie, czy macie dzwona, suba, lajka, srajka. Śledźcie mój Facebook, WhatsApp, Instagram, My Story. Śledźcie mnie na ulicach, róbcie mi zdjęcia, obserwujcie mój profil na Facebooku, obserwujcie mój balkon, kupujcie moje koszulki, kupujcie Tak, jeżeli seria wam się spodoba, będzie drugi epizod z walki komunistycznej. Boże, Łukasz, kurwa mać, to już trzeba <laughs> nauczyć się składać zdania w tym wieku. Jeżeli seria wam się spodoba, to zrobimy jeszcze jeden epizod, ale z walki przeciwko komunizmowi. Ja się oczywiście z wami żegnam. Byłem Komar Kałach, nazywajcie mnie jak chcecie i tyle, no, elo.